Siema, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić takie okieneczko, żeby można było nagrywać. <clears throat> Przepraszam, że tak kaszlę, ale mam astmę. Właściwie w każdych filmach się dzieje ze mną. Kiedyś nie będzie już tego. Dobra, więc piszemy super. I takie coś piszemy. Tu. Piszemy takie coś. Nagranie. I to nagranie trzeba otworzyć sobie to. Potem kliknąć tutaj, ale ja mam kwadrat, bo przerwał to wideo. Tutaj normalnie piszę kółko w tym kwadracie, w tym okieneczku kwadrat. Klikamy w to. Ja mam ten to kółeczko na tym, z tym czasem na tym. Trzeba kliknąć. Dobra. Zostawcie oczywiście łapkę w górę. A teraz, dobra, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.